Możesz, możesz sobie przestać, możesz, możesz, możesz dać spokój już, bo ja naprawdę mam dość, ja mam dość, ja, mam do, ja zwyczajnie mam dość. No machnij tym, machnij, no. Mhm, też tak myślę. No nie, no kurwa, błagam cię, no błagam, no w każdą broń mogłeś wyciągnąć. Musiałeś to gówno akurat mieć? On, on widzę, on tu ma jakąś kurwa nieziemską taktykę na mnie. Nie wiem, jaka była jego taktyka, ale wyszła, bo się nadziałem na jego broń. Wyszła mu, wysz-, oficjalnie mu wyszła. Tak, no, mhm. Ja sobie daję deadline trzydzieści minut. Jak w ciągu trzydziestu minut nie wpadnę na to, jak dojść dalej na wyższy poziom, to ja kurwa naprawdę zmieniam ten poziom trudności. Bóg mi świadkiem, mnie już honor tutaj nie interesuje. Ała! Powiedzcie mi tak szczerze, tak naprawdę bardzo szczerze w komentarzach, czy ja mam kurwa zespół ci, naprawdę ja mam krwotok. Ja mam krwotok wewnętrzny, to się nazywa kurwa wylew szarych komórek. Nie wiem, czy było widać po moich ruchach, które przed chwilą wykonywałem. Wracając, powiedzcie mi tak szczerze, napiszcie w komentarzu, czy wam się udało faktycznie tą grę przejść, kurwa jebana mać, na zwykłym, normalnym poziomie trudności, czy musieliście go zmniejszyć, czy pójść dalej? Bo ja autentycznie u-, zaczynam powoli uważać, że to jest niemożliwe. Tu zbyt dużo leży po stronie R N G, po stronie tego, co ci się zrespi na arenie.